Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jest 13 grudnia 2024 roku, czyli mija równo rok od powstania rządu Donalda Tuska. Partie tworzące ten rząd, czyli Platforma Obywatelska, Trzecia Droga, w której skład wchodzą PSL oraz Polska 2050 Szymona Hołowni oraz Nowa Lewica, czy Lewica Razem, czy jak oni tam się teraz nazywają, musiały naobiecywać Polakom mnóstwo rzeczy po to, żeby wygrać te wybory i skonstruować rząd. Każdy wie, że w trakcie kampanii wyborczej wiele się obiecuje i zobaczmy, ile z tych obietnic udało się zrealizować. Wziąłem obietnice Platformy Obywatelskiej, które były zapisane w 100 konkretach. Przypominam, że te 100 konkretów miało być zrealizowane nie w rok, ale w pierwsze 100 dni i Donald Tusk nam gwarantował, że tak zupełnie na poważnie, że on jest przekonany, że uda mu się je zrealizować w 100 dni, więc zobaczymy, co z tego wyszło. Wziąłem też 12 gwarancji Trzeciej Drogi, które są do teraz opublikowane na ich stronie. Wziąłem wypowiedzi Władysława Kosiniaka-Kamysza, Szymona Hołowni i sprawdziłem, ile z tego udało się zrealizować. Nie wziąłem obietnic Lewicy z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że Lewica na szczęście w ogóle nie liczy się w tym rządzie, nikt tam jej nie słucha, nie mają oni wpływu na to, co się dzieje. A po drugie, to nawet lepiej, żeby oni swoich obietnic nie realizowali. Więc za każdym razem, gdybym pokazał obietnicę Lewicy i mówił, że na szczęście jej nie zrealizowali, byłoby to nudne. Musiałbym chwalić Lewicę, a nie lubię chwalić Lewicy, więc zapominamy o istnieniu Lewicy, zapominamy o obietnicach Lewicy, niech ich nigdy w życiu nikt nigdy nie realizuje. Więc przechodzimy do obietnic Platformy Obywatelskiej oraz Trzeciej Drogi. Zobaczymy, ile z nich się udało zrealizować. Bardzo głośna obietnica Trzeciej Drogi, czyli dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców. Mówił o tym PSL, mówił o tym Władysław Kosiniak-Kamysz. Jest taki filmik, na którym Kamysz to mówi, obok stoją Kosiniak oraz Hołownia i Hołownia patrzy się na Kamysza mówiącego, że będzie dobrowolny ZUS na przedsiębiorców, a kilka miesięcy później Hołownia, no nie, nikt tego nigdy nie obiecywał. Nieprawda, obiecywaliście dobrowolnego ZUS-u, dalej nie ma, nie dowieźliście tej obietnicy, oszukaliście ludzi, wyrzuciliście tą obietnicę do śmieci. Kolejna rzecz. Prosty i stabilny system podatkowy. Znowu obietnica Trzeciej Drogi. Niestety nie mamy dalej prostego systemu podatkowego. Dalej mamy jeden z dwóch najbardziej skomplikowanych systemów podatkowych w całej Unii Europejskiej. Nic z tym nie zrobiliście, zmarnowaliście rok, nie uprościliście podatków w Polsce. Kolejna obietnica, która niestety idzie do śmieci. Dalej. Obietnica Platformy Obywatelskiej. Dostęp do antykoncepcji awaryjnej bez recepty. To akurat się udało. Okazało się, że to jest jeden z najważniejszych priorytetów Platformy Obywatelskiej i ta obietnica została bardzo szybko zrealizowana, więc ją odkładamy. Idziemy dalej. Finansowanie telefonu zaufania dla dzieci i młodzieży to również była drobna sprawa, chodziło o nieduże pieniądze i to Platforma Obywatelska dowiodła.
Wracamy do obietnic trzeciej drogi. Zwiększenie podaży mieszkań oraz obniżenie ich cen. Nic się w tej sprawie nie wydarzyło. Mieszkania dalej są drogie, dalej dużo powinno powstawać więcej mieszkań niż teraz. Dochodzą kolejne regulacje. Podaż mieszkań wcale nie jest w tym momencie na takim poziomie, na którym być powinna, a ceny dalej są nieakceptowalne. Nie udało się zrealizować w żadnym wypadku tej obietnicy. Kolejna obietnica trzeciej drogi związana z mieszkaniami, z budową bloków. Tu też nic się nie wydarzyło. Dalej nie doszło do uwolnienia obrotu gruntów w granicach miasta. Likwidacja różnic w wynagrodzeniach kobiet i mężczyzn. Trzecia droga zapowiadała, że te wynagrodzenia zostaną do siebie zbliżone. Nic takiego nie nastąpiło i w sumie dobrze, że nic takiego nie nastąpiło, ponieważ państwo nie jest od tego, żeby regulować, kto ile ma zarabiać. Taka polityka równościowa mówiąca, że każdy ma zarabiać tyle samo, niezależnie od tego, jak pracuje, jest oczywiście niedobra, więc bardzo cieszę się, że akurat ta obietnica nie została spełniona. Każdy powinien zarabiać tyle, na ile zasługuje, jak ciężko pracuje, a nie od tego, jakiej jest płci, ponieważ jest to dyskryminujące. Wizyta u lekarza specjalisty w ciągu 60 dni albo NFZ zwróci pieniądze. Nie zrealizowali tej obietnicy, o czym doskonale wiecie. Nic takiego w tym momencie nie ma. Co więcej, Konfederacja złożyła taki projekt ustawy do Sejmu, realizujący obietnicę Hołowni i podejrzewam, że Trzecia Droga będzie głosowała przeciwko swojej własnej obietnicy, ale to zobaczymy pewnie za parę tygodni, jak w końcu marszałek Hołownia zdecyduje się na przekazanie do głosowania naszego projektu. Wyprowadzenie polityki ze szkół. Do szkół to weszła pani Barbara Nowacka całą swoją lewicową ideologią. Polityki w szkołach jest jeszcze więcej. Szykują się nowe, upolitycznione, zideologizowane przedmioty, takie jak edukacja zdrowotna. W związku z tym w żadnym wypadku nie można stwierdzić, żeby ta obietnica została spełniona. Kolejna obietnica znowu trzeciej drogi, akurat je mam na wierzchu. Składka zdrowotna. Miał być powrót do składki zdrowotnej sprzed Nowego Ładu. Nic takiego nie ma. Doszło do delikatnego obniżenia składki zdrowotnej, do zdjęcia składki zdrowotnej ze sprzedaży środków trwałych, natomiast cała reforma Nowego Ładu dalej pozostała, dalej przedsiębiorcy płacą gigantyczną składkę zdrowotną, nic tu się nie zmieniło. Szymon Hołownia mówił, że to jest jego być albo nie być w koalicji, natomiast on w koalicji jest, a składki zdrowotnej po staremu dalej nie ma. Odwołanie Rzecznika Praw Dziecka. To również Platforma zrobiła, nie było to wielkie wyzwanie, no ale skoro obiecali tylko tyle i tyle zrealizowali, to ciężko mieć do nich pretensje. VAT i PIT tylko od opłaconych faktur, każdy przedsiębiorca wie, że nic takiego nie ma miejsca. Kolejna obietnica do kosza. ZUS będzie płacił zasiłek już od pierwszego dnia choroby, oczywiście nie płaci.
Nie podwyższamy ZUS, CIT i VAT przez całą kadencję. Już wiemy, że w kamieniach milowych jest zwiększenie VAT-u na żywność, w związku z czym obietnica kolejna niezrealizowana. Prosty i stabilny system podatkowy, nic takiego nie ma miejsca, podatki dalej są bardzo skomplikowane. Kolejna obietnica, tym razem Platformy Obywatelskiej, wprowadzanie systemu certyfikowanych usług asystenckich dla osób niesamodzielnych. Nic takiego się nie dzieje, ta obietnica po prostu nie została zrealizowana. Podobnie jak kolejna obietnica, utworzenie powiatowych centrów zdrowia. Doskonale wiecie, że nie ma żadnych powiatowych centrów zdrowia. Platforma o tym zapomniała. Religia w szkołach tylko na pierwszej lub ostatniej lekcji. To znowu udało się zrealizować i widzimy, że Platforma głównie zajmuje się realizowaniem obietnic ideologicznych, natomiast takich prawdziwych, gospodarczych prawie że nie ma. Wprowadzenie bonu opiekuńczego nie zostało spełnione, postawienie w szkołach szafek dla dzieci również nie mamy w wielu szkołach dalej szafek dla dzieci. Wprowadzenie jednozmianowego systemu edukacji. To jest ciekawa sprawa, bo ministrem edukacji jest oczywiście Barbara Nowacka, w związku z tym to oni odpowiadają za to, że nie zrealizowali swoich obietnic i oczywiście tego nie ma. Podobnie jak i bezpłatnego znieczulenia przy porodzie. Ograniczenie możliwości wycinki lasów. To zostało niestety zrealizowane, to znaczy na samym początku drogą rozporządzenia 20% lasów zostało wyłączonych z wycinki i to jest bardzo zła wiadomość dla polskiego systemu przemysłu drzewnego. To niestety zrealizowali, ale to jest bardzo zła wiadomość. Społeczny nadzór nad lasami, tego nie ma, tu się w tej sprawie nic nie zmieniło, podobnie jak i z zatrzymaniem niekontrolowanego wywozu nieprzetworzonego drewna z Polski. Ta obietnica nawet weszła do umowy koalicyjnej, ale przepisy się również w tej sprawie nie zmieniły. Podobnie jak i w sprawie regulacji opłat za cmentarze wyznaniowe. To samorządy miały to regulować i dalej nie regulują. Tu jest wszystko po staremu. Rośnie nam tu góra niezrealizowanych obietnic, zaraz mnie nie będzie widać. Nie udało się wykreślić też oceny z religii ze świadectwa. Są właśnie ciekawe rzeczy, że tyle obietnic dotyczy edukacji, gdzie Platforma Obywatelska rządzi, Barbara Nowacka o wszystkim decyduje i nie realizują swoich własnych obietnic. Oczywiście ja się cieszę, że nie realizują swoich lewicowych obietnic, natomiast skoro obiecali swoim wyborcom, to mogliby oczywiście dowieść. Program odtwarzania torfowisk i mokradeł. Tego nie ma i bardzo dobrze, że tego nie ma, bo to byłby uderzenie w polskie rolnictwo. Podniesienie zasiłku <laughs> pogrzebowego to jest dosyć prosta sprawa, również niezrealizowana. Teraz mówią, że być może od 26 roku, ale oczywiście nie wiadomo. Rozliczenie komendanta głównego za działania łamiące prawo. Rozliczenia żadnego nie ma.
Wprowadzenie instytucji miejskiego ogrodnika. Nie wiem, jak było, ale ja o żadnym miejskim ogrodniku nie słyszałem. Uruchomienie programu budowy nowoczesnych targowisk. Z tego, co patrzyłem na stronie 100 konkretów, projekt dalej jest na etapie analiz i zastanawiania się, czy to jest w ogóle dobry projekt. Rozliczenie kierownictwa jednostek policji. Dalej wszystko w trakcie. Wprowadzenie obligacji antyinflacyjnych również ich nie ma. Kolejna obietnica, którą próbowali zrealizować, ale powstrzymał ich na szczęście prezydent Andrzej Duda, to uznanie języka śląskiego za język regionalny. No ale oni doskonale wiedzieli, kto jest prezydentem, w związku z czym obiecali coś, co wiedzieli, że zostanie zawetowane. Odbudowanie hodowli świń. Czytałem o tych projektach odbudowy polskiej hodowli świń i z samej strony Platformy wynika, że nic takiego się nie dzieje. Stworzenie 700 lokalnych wspólnot energetycznych. Nie mamy żadnych wspólnot energetycznych, za to mamy bardzo duże problemy z energią. Projekt rozwoju energetyki wiatrowej dalej w powijakach. Zakończenie nielegalnego importu śmieci do Polski. Z tego, co sprawdzałem, również nie udało się tego procederu wyplenić. Rośnie mi cały czas góra niespełnionych obietnic. Plan transformacji energetycznej. Mam wrażenie, że my jesteśmy coraz bliżej przyznania, że nie uda nam się przeprowadzić żadnej transformacji energetycznej. Cały czas nie ma na pomysłu, jak to zrobić. Cały czas odwlekana budowa elektrowni jądrowej. Za to planują wyłączać elektrownie, które produkują nam bardzo dużo prądu, więc cała ta transformacja zakończy się zaraz na tym, że nie będziemy po prostu mieli prądu i będziemy go kupowali z Niemiec. Wprowadzenie funduszu stabilizacyjnego dla rolników nie ma. Uwolnienie gruntów państwowych i Krajowego Zasobu Nieruchomości. Nie będzie to zaskakujące, że również tego nie ma. Koniec dotacji dla organizacji nacjonalistycznych. Sprawdziłem na stronie 100 konkretów, nie znalazłem tam żadnego przykładu organizacji nacjonalistycznej, której zabrano pieniądze za nowego rządu. Ujawnienie osób odpowiedzialnych za korupcję. Ja bardzo bym chciał, żeby one w końcu zostały ujawnione, ale mam wrażenie, że lista osób zajmujących się w Polsce korupcją to jest bardzo ściśle tajna, to jest jedna z największych strzeżonych tajemnic państwowych, bo nie idzie się dowiedzieć, kto w tym kraju odpowiada za korupcję. Ułatwienie organizacjom pozarządowym zdobywanie funduszy. Na stronie 100 konkretów sami twierdzą, że jeszcze pracują tutaj, mają jakieś uzgodnienia, konsultacje, nic się realnie w tej sprawie nie zmieniło. Projekt budowy terminala zbożowego w Gdańsku. Udało się na ostatnią chwilę, parę dni temu była konferencja prasowa Donalda Tuska, gdzie mówił, że ten terminal powstanie, ale Donald Tusk wiele rzeczy mówi, więc jeszcze nie ma takiej pewności, ale chociaż coś się w sprawie dzieje. Akt oskarżenia dla osób zamieszanych w aferę wizową. No nie uwierzycie, nie ma żadnego jeszcze aktu oskarżenia. Polska prokuratura działa wybitnie powoli. Wzmocnienie autonomii uczelni również nic tutaj się nie wydarzyło. Uzdrowienie mechanizmu ewaluacji nauki. Po tych wszystkich cyrkach, które robił Dariusz Wieczorek, to mam wrażenie, że ta sprawa poszła w kompletnie drugą w złym kierunku, jest tutaj dużo gorzej niż było wcześniej. Wprowadzenie ustawy o statusie artysty, no nie uwierzycie Państwo artyści, Donald Tusk was oszukał i obiecał wam ustawę o zawodzie artysty i nie macie ustawy o zawodzie artysty. No nie do uwierzenia, jakie to się rzeczy dzieją, że nawet artystów oszukują. Weryfikacja projektu Centralnego Portu Komunikacyjnego. To jest obietnica spełniona. Projekt rzeczywiście został zweryfikowany, niestety negatywnie i nie powstanie w takiej formie, jak miał powstać, a w jakiej powstanie i czy powstanie, to zobaczymy za kilka lat. Póki co odkładam na niezbyt liczną kupkę obietnic spełnionych, bo rzeczywiście zweryfikowali ten projekt, niestety negatywnie, ale nie obiecywali, że zweryfikują go pozytywnie, tylko że będą go weryfikować. Sporządzenie Białej Księgi Finansów Publicznych. Nie ma Białej Księgi Finansów Publicznych. Zniesienie cenzury na polską kulturę. Nawet sama Platforma przyznaje, że dalej ten konkret jest dopiero w powijakach i jeszcze nie został zrealizowany. Idziemy dalej. Legalizacja aborcji do 12 tygodnia ciąży. Na szczęście również niezrealizowana obietnica, pomimo że lewicy bardzo na tym zależało. Likwidacja funduszu kościelnego również niezrealizowana obietnica Platformy. Co najmniej 50% polskich produktów w sklepach i jasne oznaczenia pochodzenia. Również projekt niezrealizowany. To znaczy dalej w sklepach kupujemy to, co my chcielibyśmy kupować, a nie to, co chcieliby politycy. Zniesienie zakazu handlu w niedzielę. Również niezrealizowane. Osoby łamiące konstytucję odpowiedzą przed Trybunałem Stanu. Nikt nie stanął przed Trybunałem Stanu, a teraz to obecnie powinni tam stanąć politycy Platformy Obywatelskiej z Donaldem Tuskiem na czele, którzy właśnie są w trakcie łamania konstytucji. Odpolitycznienie sądów, nic takiego się nie dzieje. Mam wrażenie, że tu również idziemy w złym kierunku, to znaczy sądy nie tyle zostały odpolitycznione, co zostały, nie wiemy nawet jak to nazwać, ale rząd przestał przestrzegać w ogóle wyroków sądów, w ogóle one go nie interesują. Nie wiem, czy to jest odpolitycznienie, czy olanie, czy cokolwiek oni z tymi sądami zrobili, ale sprawa na pewno nie jest poważna. Objęcie 20% lasów całkowitym zakazem wycinek to była zgodna obietnica Platformy oraz Trzeciej Drogi, niestety zrealizowana z olbrzymią szkodą dla polskiego przemysłu drewnego. Zlikwidowanie DAO KRS. KRS dalej istnieje, teraz tylko tam siedzą politycy Lewicy oraz Platformy Obywatelskiej i zarabiają bardzo dużo pieniędzy w KRS-ie, który jest nieuznawany przez rząd Platformy Obywatelskiej. Rozdzielenie funkcji ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego, dalej obie funkcje pełni Adam Bodnar, nie udało im się tego rozdzielić. Zwiększenie dostępności lekarzy geriatrów, tak, jasne. Wszyscy lekarze, jak widzimy, teraz są strasznie dostępni, w ogóle nie ma kolejek, szpitale nie są zamykane, w służbie zdrowia jest coraz lepiej. Zasiłek chorobowy od pierwszego dnia również go nie ma. Rośnie nam kupa obietnic wyrzuconych do kosza przez rząd Platformy Obywatelskiej. Ograniczenie czasu kontroli danych przez przedsiębiorców również tego nie ma. Zniesienie podatku Belki, obietnica Platformy wyrzucona do kosza.
Odpolitycznimy szkoły, są jeszcze bardziej upolitycznione. Ustawa o związkach partnerskich. Nie ma żadnej ustawy, przynajmniej w Sejmie do tej pory nie głosowaliśmy ustawy o związkach partnerskich. Wdrożenie programu Czysta Odra. Oczywiście nic takiego się nie wydarzyło. Kolejna obietnica niezrealizowana. Aż mi się kartki skleiły. Rozliczenie polityków PiSu za rabunkową gospodarkę leśną również niezrealizowane. Politycy PiSu są rozliczani za to, że bronili wieńca, za to, że nie przyszli na komisję mając zwolnienie lekarskie, ale nie są rozliczani za rzeczy, które rzeczywiście źle robili. Polityka antyprzemocowa, tak wielki sukces Donalda Tuska. Pod tą obietnicą kryje się to, że wycofał wniosek do Trybunału Konstytucyjnego mający sprawdzić konwencję stambulską, jej zgodność z polską konstytucją, więc tak udało mu się wycofać wniosek poprzedniego premiera do Trybunału Konstytucyjnego. Nie jest to wielki sukces, ale obietnica odhaczona, ta jedna rzecz się im udała. Zakaz finansowania z publicznych pieniędzy działalności kościelnej. Nie przeszło. Obniżenie kosztów prowadzenia gospodarstw. Nie tylko nie przeszło, co jeszcze nawet się wszystkie koszty u nas gwałtownie zwiększają. Czysta i tania woda do produkcji rolnej nie ma. Rozliczenie afer Daniela Obajtka. Daniel Obajtek został tak brutalnie rozliczony, że teraz sobie pije kawę i wino w Brukseli w Parlamencie Europejskim. A być może nawet niedługo będzie TVN przejmował, jak donoszą media. Odpolitycznienie spółek Skarbu Państwa. Zostały tak samo upolitycznione jak za PiSu. Jedyna różnica jest taka, że siedzą tam kolesie polityków Platformy, Trzeciej Drogi, Lewicy, a nie PiSu. To jest jedyna zmiana. Spółki dalej są upolitycznione, dalej siedzą tam zupełnie niepotrzebnie politycy. Program modernizacji polskiej armii. Jaka polska armia jest, to już wielokrotnie mówiłem. Idzie to cały czas w złym kierunku. Nie mamy żadnej sensownej modernizacji. W naszej armii brakuje absolutnie podstawowych rzeczy. VAT 0% na transport publiczny to się nie udało. Ważniejsze było obniżenie VAT-u dla branży beauty. Tu już nie starczyło determinacji. Niższe rachunki za prąd dla inwestujących w fotowoltaikę. Myślę, że nikt w Polsce nie ma niższych rachunków za prąd. Wprowadzenie kredytu 0%. Całe szczęście niezrealizowana obietnica, bo ceny nieruchomości byłyby jeszcze wyższe. Podobnie jak wyższe byłyby opłaty za wynajem nieruchomości, jakby została zrealizowana ta obietnica. Rewitalizacja i remonty pustostanu nie ma. Odpolitycznienie mediów publicznych. Podobnie jak w spółkach Skarbu Państwa, jedyna różnica jest taka, że siedzą tam teraz politycy Platformy i że TVP robi propagandę dalej prorządową, tylko dla innego rządu.
Podwyższenie renty socjalnej również się nie udało. Ujawnienie listy osób odpowiedzialnych za nielegalne podsłuchy. Do mnie ta lista póki co nie dotarła, więc zakładam, że nie jest jawna. Zniesienie limitów NFZ w lecznictwie szpitalnym. Ten projekt przeszedł pewną wariację. Obecnie znosi się lecznictwo szpitalne w Polsce, ponieważ szpitale nie dostają pieniędzy z NFZ-u, zamykają swoje oddziały, pacjenci nie są przyjmowani, więc tego nie ma. Kobiety do przodu, to jest kolejna obietnica trzeciej drogi. Znowu chodziło o specjalne preferencje dla kobiet. Na szczęście ich nie ma, ponieważ nikt nie powinien być preferowany z powodu swojej płci. Ograniczenie eksportu nieprzetworzonego surowca poza UE. Znowu wracamy do trzeciej drogi i niezrealizowanych obietnic. Kontrola awansów i zakupów w wojsku od 2015 roku nie ma. Darmowe badania prenatalne. Platforma Obywatelska, to zostało spełnione. Podniesienie kwoty świadczenia z funduszu alimentacyjnego również, jak widzimy, rośnie powolutku, ale bardzo powolutku kupka obietnic spełnionych, za to już ledwo tutaj będzie mnie zaraz widać za tą wielką kupą obietnic niespełnionych. Zmniejszenie liczby ministrów oraz wiceministrów znowu poszło w zupełnie przeciwnym kierunku. Rozporządzenie o ochronie polskiego munduru tego nie ma, za to rządzą kolesie ludzi, którzy obrażali polski mundur przez ostatnie lata. Przystąpienie do programu obrony przeciwrakietowej nie ma. Audyt podsłuchów i działań MSW również nie ma. Przywrócenie uprawnień emerytalnych dla emerytów mundurowych nie ma. System kaucyjny dla importu towarów rolno-spożywczych nie ma. Co więcej, nawet minister Siekierski z PSL-u stwierdził, że ta obietnica PSL-u jest niemożliwa do zrealizowania i stwierdził to już jakieś 2 albo 3 miesiące po powstaniu tego rządu. Więc nie jest i nie będzie. Rodzinny PIT, trzecia droga nie ma. Uproszczenie systemu aplikowania dotacji dla gospodarstw nie ma. Co więcej, nawet wyłączyli możliwość niektórych aplikacji, na przykład z tego funduszu klimatycznego. Ludzie pokupowali pompy ciepła, liczyli, że dostaną pieniądze z powrotem i nic nie dostają. Możliwość powrotu do służby żołnierzy zwolnionych od 15 roku. To zrealizowali, żołnierze są przyjmowani. Zamrożenie cen gazu w 2024 roku zrealizowane. Powołanie Ministerstwa Przemysłu. Tak, udało się rządowi powołać kolejne ministerstwo. Biurokracja nam rośnie. Mamy w Katowicach Ministerstwo Przemysłu. Czy to dobrze? Nie wydaje mi się, im mniej urzędników, tym lepiej. Natomiast obietnica zrealizowana. Bardziej to oceniamy nie to, czy to dobrze, czy źle, tylko to, czy w ogóle robią to, do czego się zobowiązali. Dostęp do asystentów dla osób z niepełnosprawnościami nie ma.
Kolejna obietnica trzeciej drogi idzie do kosza. Pozwolenie na kupno prądu z paneli od prywatnych właścicieli farm nie ma. Wprowadzenie podwyżek niwelujących inflację nie ma. Niedawno głosowaliśmy budżet, podwyżki nie nadążają za inflacją. Uzyskanie pieniędzy z KPO i Funduszu Spójności to się Platformie Obywatelskiej udało. Nie jest to oczywiście zasługa Platformy Obywatelskiej, po prostu Ursula von der Leyen woli ten rząd od poprzedniego, więc stwierdziła, że magicznie doszło do przywrócenia w Polsce praworządności. Ludzie zaczęli się uśmiechać, a skoro się uśmiechają szeroko, to musi być praworządność, więc kasa przyszła. Likwidacja prac domowych. W teorii rzeczywiście udało się je zlikwidować, w praktyce na szczęście dalej są i dzięki czemu dzieci się jeszcze czegokolwiek uczą. Podobnie jak jest obniżony VAT dla sektora beauty do 8%. Dofinansowanie Państwowej Inspekcji Pracy. To jest postulat trzeciej drogi, podnoszony bardzo często przez Lewicę, być może dlatego nie jest realizowany. Włączenie polskiego przemysłu obronnego do międzynarodowych projektów nie ma. Oddzielenie dowodzenia armią od kierowania resortem obrony nie ma. Koniec z napływem niekontrolowanej żywności z Ukrainy. To zaliczę jako spełnione. Rzeczywiście ten import spadł, natomiast główną przyczyną tego jest to, że udało się odblokować porty czarnomorskie. Ukraina sprzedaje zboże tam, gdzie wcześniej je sprzedawała, więc co będzie w momencie, kiedy te porty zostaną być może znowu zablokowane, to jeszcze nie wiemy, ale uznaję to za obietnicę zrealizowaną. Zielona Polska, tani prąd, czyste powietrze. Każdy wie, jak wyglądają ceny prądu. Można o nich wiele powiedzieć, ale nie to, że są tanie. Państwo jako uczciwy pracodawca, obietnica kompletnie niespełniona. Bon stomatologiczny dla dzieci i młodzieży. Obietnica Platformy również idzie do kosza. Zaraz na mnie się posypie. A o, to jest ciekawa sprawa. Obietnica Platformy, kasowy PIT. Platforma sobie zalicza tą obietnicę jako spełnioną, ale ja jej nie zaliczam, bo to nie jest kasowy PIT. To jest kasowy PIT dla niektórych, najmniejszych, takich maluteńkich przedsiębiorców, nie dla wszystkich, co więcej tylko dla takich, co spełniają szereg kolejnych wymagań. I co najgorsze, to jest kasowy PIT na 3 lata. To znaczy, jak komuś, przedsiębiorcy, ktoś nie zapłaci za tej faktury, no to on rzeczywiście nie musi od razu tego PIT-u zapłacić, musi zapłacić po 3 latach. Więc to jest odroczenie podatku o 3 lata, a nie żaden kasowy PIT. Nie nazwałbym tego kasowym PIT-em. Obietnica niespełniona. Druga waloryzacja rent i emerytur przy inflacji powyżej 5%. Znowu nie starczyło im czasu na przyjęcie takiej ustawy. Likwidacja pułapki rentowej, ponownie niespełniona obietnica Platformy Obywatelskiej. Obniżenie podatków. Ho, ho, ho. Każdy rząd mówi, że będą niskie i proste podatki, ale oni w ogóle nie mają żadnej intencji obniżania podatków, wręcz przeciwnie, podrzucamy im czasem te projekty wyższej kwoty wolnej od podatku, kwoty wolnej w podatku Belki. Nic nie przyjmują. Podatki dalej są wysokie, co więcej planują jeszcze podwyższać. Obietnica oczywiście do kosza, oszukali Polaków. System rezerwacji wizyt medycznych. To jest tak oczywista sprawa, to powinno 20 lat temu zostać wprowadzone. Wszędzie, gdzie się człowiek zapisze, to dostaje wcześniej powiadomienie SMS-em. Może się zapisać przez internet. To jest średniowiecze, jak w Polsce w tym momencie wygląda rejestrowanie się na wizyty. Nowoczesna armia, bardzo śmieszne, bardzo śmieszne, niestety, raczej może nawet tragiczne. Zlikwidowanie składki zdrowotnej od sprzedaży środków trwałych. Rzutem na taśmę paręnaście dni temu to przegłosowaliśmy, więc dorzucam do obietnic spełnionych. Wzmocnienie obrony polskiej granicy z Białorusią, również obietnica spełniona. Wprowadzenie wakacji składkowych, tak, przez ten jeden miesiąc można teraz nie zapłacić składki na ubezpieczenie społeczne, obietnica spełniona. Złożenie wniosków do prokuratury o ukaranie osób odpowiedzialnych za łamanie prawa. Trochę takich wniosków złożyli, na razie prokuratura nic z tym za bardzo nie robi, ale rośnie kupka obietnic spełnionych. Podwyżka wynagrodzeń nauczycieli o 30%, również do tej podwyżki doszło. Program Aktywna Mama, czyli babciowe również. Wracamy do obietnic niezrealizowanych. Akademik za złotówkę, obietnica trzeciej drogi. Nawet minister nauki Dariusz Wieczorek stwierdził, że nic takiego nie ma i nie będzie, że się nie przyznaje do tej obietnicy, bo to trzecia droga. Koniec kolejek do lekarzy specjalistów. Nie wiem, jak znikną już kompletnie lekarze specjaliści, to prawdopodobnie rzeczywiście ta obietnica zostanie zrealizowana, bo jak już nie będzie lekarzy, to nie będzie też kolejek. Wprowadzenie finansowania z in vitro z budżetu to zostało przyjęte. Podobnie jak i przywrócenie dofinansowania z in vitro z kolei z trzeciej drogi. Dwie identyczne obietnice, obie spełnione, więc możemy je potraktować razy dwa. 6% PKB na edukację nie ma. Przelecieliśmy przez wszystkie, tak mi się wydaje, przynajmniej te istniejące na stronach internetowych obietnice trzeciej drogi Platformy Obywatelskiej. Niespełnionych jest ta góra papieru, za którą je już w tym momencie ledwo widać. Spełnionych została garstka obietnic. Niestety trzeba powiedzieć, że w tym roku Donald Tusk, Szymon Hołownia oraz Władysław Kosiniak-Kamysz niestety oszukali Polaków. Składali obietnice, co do których było wiadomo, że ich nie zrealizują. Składali wiele obietnic, których bardzo dobrze, że nie zrealizowali. Składali obietnice, które udają, że są w realizacji. Wejdziecie sobie na stronę 100 konkretów, tam już prawie wszystkie świecą się na pomarańczowo, to znaczy są w realizacji, a wszędzie jest napisane: trwają analizy, trwają prace, trwają konsultacje, zastanawiamy się, czy będziemy to robili. Tak naprawdę nie będą realizować większości ze swoich obietnic. Po tym roku możemy powiedzieć wprost, że mamy kupę niespełnionych obietnic Donalda Tuska na pierwszy rok jego rządów. Zobaczymy za kolejny rok, czy ta sytuacja się jakkolwiek zmieni.